Witam Was serdecznie, zapraszam tradycyjnie do wysłuchania fragmentu z Ewangelii. To osiemnasta niedziela czasu zwykłego, do mojej refleksji, ale przede wszystkim do Waszego spotkania z tym słowem i osobistej modlitwy. Fragment na dzień dzisiejszy jest następujący. Łukasz, rozdział dwunasty, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie: co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Jezus zaczyna od bardzo mocnego stwierdzenia, kiedy człowiek przychodzi do Niego po sprawiedliwość, mówi: to nie jest zupełnie temat, którym, w którym mogę cokolwiek powiedzieć. Jak czytamy na kartach Ewangelii, te spotkania Jezusa z drugim człowiekiem, one nigdy nie dotyczyły tego, co ktoś posiada, żeby Jezus roztrząsał teraz, czy on ma do tego prawo, czy nie, gdzie jest, gdzie leży sprawiedliwość. Rzeczy materialne jakby zupełnie Jezusa nie interesują, choć są potrzebne do życia, bo jest człowiek, jest Judasz, tak? Jeden z apostołów, który trzyma trzos i, i mają pieniądze na to, żeby jeść, nie wiem, żeby się może gdzieś zatrzymać, ale to nigdy nie jest temat zasadniczy. To nie jest nigdy cel sam w sobie. Więc Jezus nas też przestrzega, byśmy uważali na tematy, na temat właśnie bogactwa tego, co posiadamy materialnie, bo tutaj bardzo łatwo wciska się i dajemy pole do naszej chciwości. Człowiek pragnie pokoju serca i pragnie najkrótszej drogi do pokoju serca. Ma taki pomysł, jaki ma na siebie, każdy z nas, w jaki sposób ten pokój osiągnąć. I najkrótszą drogą jest właśnie osiągnąć go przez zabezpieczenie siebie, przez poczucie bezpieczeństwa, które daje mi to, co posiadam. Tak, mój status materialny, moje poczucie, że mnie stać na to, żeby, nie wiem, pójść do lekarza, kupić jedzenie sobie, żeby mieć dach nad głową. Ale z czasem to staje się tylko wymówką, bo zbieranie pieniędzy, zbieranie majętności, posiadanie w ogóle staje się celem samym w sobie, istotą tego mojego pokoju serca. I jeżeli tak naprawdę na tym go opieram, to Jezus nam mówi, to będzie bardzo kruchy pokój serca, bo bardzo łatwo ci go zabrać, bardzo łatwo cię wprowadzić w stan niepokoju, kiedy stracisz właśnie to, co posiadasz. Trzeba nam uważać, więcej tutaj chyba jest pytań niż odpowiedzi w tej Ewangelii, i trzeba nam uważać na, na kwestie właśnie materialne, ale nie na zasadzie tej, że ja teraz będę sobie mówił, dobra, no to rozdaję to, co mam. Wszystko i wszystkim. To nie, nie przychodzi przez to zrozumienie w ogóle, czym jest gromadzenie dóbr i upatrywanie w nich bezpieczeństwa czy sensu życia nawet. Tylko raczej trzeba spotkać się z moją chciwością w sercu, którą mam. Trzeba nam właśnie się z tym skontaktować, co się we mnie dzieje. Nie na zasadzie teraz, że ja będę od siebie wymagać i przez surowość nauczę się rozdawać innym, bo stanę się chciwy w inny sposób, właśnie chciwy rzeczy duchowych, tak? Jak to rozdam, to będę uważany za takiego pokornego, ubogiego w duchu i wpadamy w inną chciwość, bardziej subtelną, ale to też jest chciwość. A Jezus mówi, chodzi o to, że ja chcę was wyleczyć z każdej waszej chciwości, byście byli wolni w sercu. Dlatego ja mam się z tym spotkać, mam zobaczyć, co się we mnie dzieje, jak to przeżywam i dlaczego tak przeżywam. Nie złośćcie się na siebie, jeżeli szukacie zabezpieczenia w rzeczach materialnych, jeżeli one są dla was ważne albo nawet najważniejsze. Nie ma co tutaj sobie tego wyrzucać, tylko raczej zrozumieć siebie, dlaczego tak się dzieje i stanąć z tym przed Bogiem. Jeżeli mam, mam być z tego uwolniony, czy od tego właśnie, od tego wolny, to mam przyjść z tym do Boga. Tylko On jest w stanie uwolnić moje serce od takiego rodzaju mojej chciwości, w zasadzie od każdego rodzaju.
Ktoś mądry powiedział, kiedy umiera człowiek bogaty, jakiś multimilioner, to ludzie pytają, ile zostawił. Odpowiedź jest zawsze jedna i ta sama. Zostawił wszystko. Ale najczęściej on tego nie zostawił, tylko został od tego oderwany. Żyjmy, moi drodzy, tak, byśmy korzystając z tego, co życie nam daje, umieli też we właściwy sposób wyważyć i przede wszystkim żyć niż, niż mieć. Tak? Cieszyć się naszym życiem, a korzystać z tego, co mamy, właśnie po to, by pełniej żyć. Nie po to, by, by więcej gromadzić, by więcej mieć. Niech ta dzisiejsza Ewangelia, niech to słowo, które Jezus do nas kieruje, będzie zachętą do zmierzenia się z tym tematem, który, myślę, nie jest łatwy. Tak? Dla żadnego, dla każdego człowieka jest to wyzwanie, bo tak jak powiedziałem, no, te subtelności w naszej chciwości są czasami takie trudne do, do zmierzenia, ale w ogóle zobaczyć to, tak? Zauważyć, że tak, staję w prawdzie i widzę, że mi też to grozi. Ja też tego doświadczam. Więc chciałbym na tyle, ile umiem, nie udawać pokornego, nie udawać, że sobie z tym poradzę przez takie znowu proste rozwiązania, jak to rozdam, jak rozdam to, rozdam to co mam, to, to będę wtedy człowiekiem ubogim, ale raczej przez zrozumienie swojego serca, skąd ta chciwość i skąd taki pomysł na właśnie szukanie poczucia bezpieczeństwa w tym. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.